Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Jak widzicie, ja tutaj trzymam paczkę. Jest to moje zamówienie z Mohito, zamówienie wyprzedażowe, także zobaczymy, przymierzymy, co tutaj się znajduje. Już Wam tylko na wstępie powiem, że to są rzeczy takie naprawdę basicowe. Ja ostatnio przeglądałam moją szafę, przeglądałam moje ubrania i zauważyłam, że nie mam takich typowych, tradycyjnych, podstawowych rzeczy jak t-shirty, jak jeansy. Nie mam ani jednych, słuchajcie, jeansów, ani jednej pary jeansów, o tak, bo tutaj ciąża, tutaj były ciążowe rzeczy, leginsy, dresy i tak dalej. Tamte rzeczy, które nosiłam sprzed 4 lat, czyli sprzed pierwszej ciąży, wiadomo, że już nie są dobre, także będziemy sobie mierzyć i mam nadzieję, że tutaj coś ze mną zostanie. Oczywiście wszystkie linki referencyjne zostawię Wam w opisie, także co? Otwieramy i mierzymy. I zaczniemy sobie od bluzeczek z racji tego, że mam tutaj takie fajne ustawienie, więc zaraz Wam od razu nagram, jak one wyglądają. Cen tutaj nie mam, bo mam tutaj, wiecie, te 60 zł, ale ta bluzka chyba kosztowała, słuchajcie, 24, 29, bardzo mało. A jest to, słuchajcie, bluzeczka czarna, jak możecie zobaczyć, naprawdę basicowa. Mówię, to jest basicowe zamówienie, ale to, co mi się spodobało, to tutaj te drobne, takie błyszczące, delikatne koraliki. Ja uwielbiam takie proste bluzki, które tutaj nie mają jakichś, wiecie, znaczących napisów i tak dalej. Lubię takie basiki, więc myślę, że ta bluzka będzie idealna. No i tak wygląda ta bluzka. Muszę Wam powiedzieć, że miałam przeczucie, że ona będzie fajnie leżała. Fajnie ma tutaj te ozdoby, ma rewelacyjny dekolt, fajny ma krój, bo jest już taka bardziej obcisła, nie jest też za ciasna, nie jest za szeroka, więc fajna i do domu, i na wyjścia, i do pracy. No i jej cena też była naprawdę bardzo spoko, więc tak, naprawdę mi się bardzo podoba. Taki klasyk, powiedziałabym. Wszystkie w ogóle rzeczy mam w rozmiarze M, swoją drogą, przynajmniej jeśli chodzi o bluzki. Okej, to widzę, że ta bluzka raczej będzie za duża, bo to jest taki oversized, ale zobaczę, jak będę się w tym czuła. To jest taka bluzeczka. Ło! Co jest z tym Paryżem? Bardzo dużo jest bluzek z napisem właśnie Paryż, Paris, Paris. Ona jest trochę taka duża, ale to jest oversized, więc zaraz zobaczę, jak też będę się w niej czuła. I mamy tą bluzeczkę. Wydawała mi się ona, słuchajcie, duża, no i jest taka właśnie większa, ale jest idealna taka, powiedziałabym, na co dzień, taka bardzo wygodna, szczególnie jak tutaj jakiś okresowy się czas trafi, ten brzuszek będzie taki większy, nie będzie tutaj nic uciskać i będzie też fajna do leginsów, bo jest taka dłuższa, nie jest taka bardzo króciutka i nie jest też obcisła na dole. Ten napis też całkiem chyba spoko wygląda. Tu ma dekolt włódkę, może jest trochę przy szyi. Ja, wiecie, lubię takie bardziej Opuszczone w dół, ale podoba mi się. Naprawdę mi się podoba. Mogłaby być trochę mniejsza, no ale jak mówię, to jest taki oversize, dzięki czemu też będzie fajnie wyglądać do jakichś leginsów. Naprawdę spoko. Zostawiam sobie. Kolejna bluzeczka jest taka sama jak pierwsza, tylko w kolorze białym, więc też spoko. Tutaj ma te tak samo wyostrzy mi wyostrzy. Takie koraliki. Tutaj na dekolcie. Lubię też ten dekolt. Także naprawdę spoko wygląda. Tak wygląda ta bluzeczka na mnie. Muszę Wam powiedzieć, że całkiem spoko się prezentuje. Nie jest jakoś jakościowo rewelacyjna, jeśli chodzi o ten materiał. Znaczy on jest przyjemny, bo to jest bawełna, ale trochę prześwituje i jest taki bardzo, bardzo cienki. Cienki jest ten materiał, ale wydaje mi się, że na co dzień będzie spoko. Fajne jest właśnie to tutaj wyżłobienie. Więc zobaczę też, jak to będzie wyglądało za chwilę z jeansami. I ostatnia bluzeczka to jest bardziej taka koszula już elegancka w rozmiarze 38. <laughs> Okej. To, co widzę, słuchajcie, to jest mgiełka. Nie wiem, czy to zobaczycie w kamerze, ale ona prześwituje, więc na pewno ze mną nie zostanie, bo ja chciałabym ją nosić tak na co dzień, ale w ogóle jest też dużo. Zobaczcie, to jest 38, a się rozciąga, tu kończy mi się ramię. Bardzo duża jest, szeroka. No na pewno nie, ze mną nie zostanie, bo ja takich prześwitujących bluzek raczej nie potrzebuję. Tak mi się wydaje, że nie mam do czego. Myślałam, że to jest taka po prostu, wiecie, elegancka koszula, jak do pracy i tak dalej. No ale jednak nie. I mamy tutaj też bluzę. Już zapomniałam, co zamówiłam, bo to było tak dawno. <laughs> Długo ta paczka czekała. Biała bluza z Mohito. Trochę mi się kojarzy z takim strojem na golfa. <laughs> Nie wiem dlaczego. Chyba przez ten kołnierzyk. Także taki zwykły basic bawełniany. Mało mam bluz w swojej szafie, więc może ta będzie idealnie pasowała. Ej, ta bluza naprawdę fajnie leży. Podoba mi się przede wszystkim to, że ma tutaj bardzo fajny dekolt. Uwielbiam go, bo nie jest taka właśnie ciasna, przylegająca. W sumie ten kołnierz też jest całkiem spoko. Nie wiem, czy moje dzieci kontra moja biała bluza jest to dobre połączenie, ale może właśnie na jakieś wyjścia, co by, wiecie, dać takie wrażenie, że ej, ona nosi białe rzeczy przy dzieciach, nie no, śmieję się, ale no na pewno nie do domu. Ale jest bardzo komfortowa, jest taka duża, powiedziałabym, i wygodna, mimo tylko, że nie widać chyba, że ona jest jakaś wielka, ale nie jest też przylegająca, naprawdę taka bardzo przyjemna, bawełniana, bo wiele, naprawdę wiele sweterków, które ja sobie chciałam już kupić, zamówić, jakiś taki bardziej elegancki, z fajnymi guzikami, takimi, słuchajcie, wszystkie są albo albo są z poliestrem. Ja sobie, słuchajcie, chciałam zamówić różnego rodzaju piękne sweterki, takie ze złotymi guzikami, itp. itd., ale wszystkie mają albo poliester, albo poliamid, albo akryl.
Bardzo się nie lubimy z tymi materiałami. Ja lubię tylko bawełnę i nie żeby tutaj, wiecie, <laughs> bawełna nie jest OE, to nie jest jedwab, ale po prostu to oddycha. Ja się czuję w tym po prostu przyjemnie. Poza tym ja lubię też biały kolor, lubię siebie w bieli w takich jasnych barwach, a jak przyjdzie wiosna, no to już będę po prostu, wiecie, gotowa. Od razu buzia rozświetlona i jakoś tak człowiek lepiej funkcjonuje, więc wydaje mi się, że ta bluza ze mną zostanie i bardzo się cieszę, bo w końcu coś takiego świeżego, ciepłego, ale też przynajmniej, wiecie, to jest też taki basic i do domu, i do pracy, i na wyjścia. Wygląda naprawdę spoko. No i mamy tutaj też torebeczkę, bo ja noszę tylko taką nerkę, wiecie, najszybciej mi się w nią pakuje przy dzieciach i tak dalej, jak jesteśmy na sali zabaw, mam ją, wiecie, tutaj przeplecioną i jest mi wygodnie, ale potrzebowałam coś takiego na wyjście, na randkę, do kina, żeby mieć coś takiego bardziej trochę eleganckiego. I wybrałam taką torebeczkę, która chyba oczywiście nie jest prawdziwą skórą, ale ma taki wzór jak skóra krokodyla. Tak mi się wydaje, oczywiście to sztuczne. Mamy tutaj zameczki, długi pasek. Zobaczymy jak środek, czy jest pojemna, bo ja to dużo rzeczy do torby zabieram. Chyba tak, słuchajcie, jest dużo miejsca. Mamy trzy kieszonki. A czy są jakieś małe w środku? Też jest mała, ale jedna. Tak, słuchajcie, wygląda. Muszę zobaczyć, jak się prezentuje tutaj mój zbiór torebek. Nie mam za dużo, więc o to też właśnie chodzi, żeby mieć taki basic, ale okej, widzę, że tutaj już się zamek trochę ciężko domyka. A kiedyś mi babcia mówiła, jak coś od początku nie pasuje, jak jakiś zamek od początku nie działa, to nie będzie działać, to po prostu trzeba oddać. I faktycznie, słuchajcie, tutaj zamek jest coś niedziałający. A to nie jest moja pierwsza rzecz z Mohito. Często zamawiam z Mohito, często Wam robię tutaj też takie unboxingi, mierzymy i często nie działają zamki. Oczywiście nie mówię, że to przez Mohito. Prawdopodobnie ludzie po prostu kupujący, mierzący ten, ale myślę, że wiecie, to psują, ale myślę, że też powinni to sprawdzać. Nie da się zapiąć, nie chce się szarpać, nie działa zamek, także no na pewno jej nie zostawię. Kosztowało 130 zł, a ja ją na przecenie złapałam, nie wiem za ile, za 79. No ale szkoda. Szkoda, bo przydałby mi się taki basic na co dzień. Wiecie, do sukienki i tak dalej. No ale nie ma co. Nie ma co, jak coś nie działa od razu, nie będę żadnym masłem smarowała. Musi działać od razu, wtedy jestem pewna, że będę używała i wszystko będzie git. I spodnia. No bo jak Wam mówiłam, nie mam spodni, mam chyba tylko takie jedne z wieloma <laughs> dziurami, ale takich normalnych nie mam. Rozmiar 38. Jaki to jest typ? Spodnie to nie są mom jeans, skinny. Skinny, long, high rise chyba, czyli z wysokim stanem, nie wiem w sumie, wiecie, ja jestem tak do tyłu ze spodniami. Rozmiar 38, 120 zł, nie kosztowało chyba 89. Takie tradycyjne, nie ma tutaj nic nowego, natomiast trochę mi się nie podoba ten kolor jeansu, bo jest taki jeansowy na maksa. Myślałam, że będzie trochę ciemniejszy albo trochę jaśniejszy, bo mam dwie pary, żeby tak było na wiosnę, nie wiem. Ja w ogóle średnio się lubię, wiecie, z takimi jeansowymi rzeczami. Także zaraz przymierzę, zobaczę, jak będą leżały.
I mamy, słuchajcie, spodnie, naprawdę fajnie wyglądają. Jak na to, że ja dawno nie miałam jeansów, to mam takie wspomnienie, że jeansy są sztywne, twarde i niewygodne, a te są naprawdę, jak <laughs> na moje wspomnienie, całkiem wygodne i niezłe, bo ja długo kupowałam treginsy. I teraz patrzę w obiektyw, że one dużo ładniej wyglądają tutaj, jak obniżyłam kamerę, a przynajmniej ich kolor, że mniej jest taki jeansowy, nie wiem zupełnie, czy będziecie wiedzieli, o czym ja tutaj mówię, ale widzę po prostu, że wygląda teraz lepiej w obiektywie i na żywo również fajnie się prezentuje. One są takie, słuchajcie, nie za długie. Nie wiem, jaka to jest długość, ale nie przykrywają całych kostek, więc takie typowo już powiedziałabym na wiosnę. Oddalę się tutaj. O, widzicie, <laughs> jak to wygląda? Tak to wygląda. Fajnie z tyłu też leżą, fajne mają kieszenie. Tak się prezentują z tyłu, więc no, jestem naprawdę bardzo zadowolona. Nawet z tą bluzą fajnie się prezentuje. Tak właśnie typowo basicowo, naprawdę zupełnie tradycyjne zakupy. Ale je sobie zostawię, bo naprawdę mi się bardzo, bardzo podobają. I ostatnia rzecz, czyli drugie jeansy. Jak mówiłam, wzięłam dwie pary, bo nigdy nie wiadomo. W ogóle kocham to, wiecie, że są te zakupy online i mogę sobie zamówić tyle rzeczy i na spokojnie w miesiąc przymierzyć. To są też jeansy slim, ale tutaj jest napisane już medium rise i regular, czyli jakieś tam regularne spodnie. Nie znam się na tych krojach, ok? Nie znam się. Rozmiar 38. Te są już trochę ciemniejsze chyba. Czekajcie, porównamy sobie. Jeśli chodzi o ten kolor. Wydaje mi się, że te są ciemniejsze. No ja wiem. Nie wiem, ale może to, że mają takie wybielenia, tak mniej mi się tak typowo jeansowe, nie wiem, nie wiem, nie wiem, dajcie mi znać, które Wam się bardziej podobają. Te mają takie właśnie zabielenia, co powoduje, że chyba lepiej wyglądają całościowo. I fajnie mają tutaj krój. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, tutaj od kieszeni mają taki krój. Zobaczymy, jak będą leżały. Ja i jeansy dawno niewidziane. Dawno niewidziane połączenie. No i te spodnie podobały mi się bardziej, jak Wam je pokazywałam i też mi się wydaje, że one lepiej leżą, bo fajny krój też, znaczy tak fajnie wizualnie wydają się dzięki temu tutaj szyciu. Przynajmniej tak mi się wydaje, że coś się w nich dzieje ciekawego, ale dla mnie niestety te już zdecydowanie widać, że są za krótkie. Zobaczcie, cofnę się tutaj. Widzicie? Śmiesznie wyglądają. Te już wyglądają śmiesznie, szczególnie dlatego, że one są tak rozszerzone jak takie ala dzwony i nie, u mnie to wygląda po prostu źle, ale generalnie są to bardzo ładne spodnie. Bardzo ładne i też naprawdę wygodne. Zostawiłabym je sobie, <laughs> no ale niestety przez to, że wyglądają jak na za krótkie, zdecydowanie wyglądają jak na za krótkie, no to nie, ale jak wy potrzebujecie, jesteście trochę niższe, to naprawdę będą spoko.
I to, słuchajcie, byłyby moje wszystkie zakupy wyprzedażowe z Mohito. Jak widzicie, nie obkupiłam się jakoś specjalnie, też nie wszystko ze mną zostanie. Także może jeszcze coś znajdę, zobaczymy w innych sklepach, ale póki co nic mi też tak nie wpadło w oko. Staram się, żeby moja szafa była taka, wiecie, pasująca do siebie, taka trochę kapsułowa. Mogę Wam w ogóle nagrać takie must have w szafie, takie na przykład 10 rzeczy, 20 rzeczy, które po prostu muszę mieć w szafie, dzięki czemu bardzo szybko kompletuje mi się całość, jeśli chodzi o takie ciuchy basicowe właśnie na wyjścia. I nie tylko, do domu również. Także jak coś, dajcie mi znać, czy chcielibyście taki film, a ja już Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!